Może będzie fajnie, jeśli połączymy prezenty i zbudujemy trampolinę z ławką.
Uuu, wtedy pani burmistrz może siedzieć na ławce, kiedy pan Kaczorek skacze do jeziora. Niezłe!
Dobre wieści, panie Kaczorku! Jeśli przestaniesz zabierać nam materiały, z radością zbudujemy ławeczkę dla pani burmistrz.
Ale wróć tutaj nieco później. Dla ciebie też jest niespodzianka.
Chyba do 3 razy sztuka. Gotowi? Już budować czas!
Gdy trzeba zbudować ławkę, narzędzia są fajne!
<laughs> Nadają się też do budowy trampoliny. Stopnie naszej trampoliny już prawie gotowe. Okej, Charger, czas na ciebie.
Złap to, podnieś, przenieś i postaw!
Czas dokończyć robotę miksową przemianą. Gotów? Cel? Farba!
Popatrzcie! Skakanie na trampolinie sprawia, że ławka się buja!
I to dopiero przyjaźń. W samą porę, pani burmistrz. Pani trampolina jest już gotowa!
Cudownie, ale dowiedzieliście się, kto zabierał materiały? To byłeś ty, panie Kaczorku?
Tylko dlatego, że chciał panią zaskoczyć swoim własnym prezentem.
Chodźcie, czas na niespodziankę dla was obojga.
O rety, cóż to za niespodzianka!
Zobaczycie! Odsłońcie oczy.
Niespodzianka!
Cóż za wspaniała trampolina, idealna dla Kaczorka i zaraz, zaraz, czy to ławeczka dla mnie?
Tak! Obydwoje mieliście pomysły na prezenty, więc je połączyliśmy. Wypróbujcie je!
Woo! O! <laughs>
Fantastycznie!
Zgadzam się, panie Kaczorku. One są wspaniałe.